Gniezno, gniazdo, Gnezen. Miasto królów i tych, których korona zawsze omijała. Zrodzone z legendy o orle i gniazdku oraz trzech bohaterach, z których dwóch nawet tutaj nie zostało. Legendy tyle razy opowiedzianej, że jej sens dawno się już zapodział. A może miasto ma do przekazania nowe legendy? Może to one będą opowiadane przez kolejne tysiąc lat lub zostaną zapomniane z powodu braku opowiadających. Teraz jest czas na słuchanie. Niech miasto do nas przemówi.
Idę teraz torami Gnieźnieńskiej Kolei Wąskotorowej w kierunku Powidza i właśnie przy tych torach kolejowych, tutaj za tym łukiem drogi, za tymi krzakami znajdują się nasze gnieźnieńskie baraki, czyli Tajwan. W czasie hitlerowskiej okupacji Gniezna w tym miejscu, na południu Gniezna, wybudowano koszary. Były to koszary wojskowe Wehrmachtu, które zostały wybudowane siłami ludzi z tych okolic, ale też firm z tak zwanej Starej Rzeszy Niemieckiej. Funkcjonowały tu między innymi zespoły wojskowe Kata Jürgena Stroopa. Budowa takich obiektów militarnych wiąże się bardzo często z legendami. Ludzie nie mogli oglądać tego z bliska, co tutaj się dzieje, kiedy żołnierze i różne przedsiębiorstwa budowały te baraki. Dlatego szybko pojawiła się ta nasza miejska legenda o tym, że baraki są ustawione w kształcie Hakenkreuz, czyli nazistowskiego krzyża, co okazało się zupełną bzdurą, co zaraz udowodnię. Sprawę tego Hakenkreuza, że baraki miały być wybudowane właśnie w kształcie krzyża, żeby zaalarmować ewentualnie lotnictwo niemieckie, by nie bombardować tego miejsca, odkłamał w swojej książce Tomasz Tomkowiak. Opisał to i zbadał już wiele lat temu. Napisał tak. Kolejna fantastyczna plotka krążąca od lat wśród gnieźnian mówi o symbolicznym układzie architektonicznym dawnych budynków koszar na osiedlu grunwaldzkim, które zbudowano w kształcie hitlerowskiej swastyki. Zaprzecza temu wydana w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym drugim roku kopia amerykańskiej mapy wojskowej Gniezna z tysiąc dziewięćset czterdziestego pierwszego roku, numer M osiemset pięćdziesiąt jeden, oddział trzydzieści cztery siedemdziesiąt jeden oraz amatorskie zdjęcia lotnicze wykonane w ostatnim czasie. W całym kompleksie koszarowym zbudowano około pięćdziesięciu budynków, w których stacjonowali żołnierze Wehrmachtu, także alpejskie jednostki specjalne wojskowe, które były przerzucane na front wschodni. Były tutaj wieże wartownicze, a pod niektórymi budynkami znajdowały się po prostu magazyny amunicyjne i magazyny wojskowe. Jak widzimy, jest tutaj plac ćwiczebny apelowy oraz kształt absolutnie nie przypomina w żadnym stopniu swastyki. To jest po prostu miejska legenda.
Moja historia sięga bardzo zamierzchłych czasów, bardzo, bardzo dawno temu, gdy chodziłam do podstawówki. Wtedy wszyscy w Gnieźnie wiedzieli, że w kościele Jana straszyło. Dzieciaki w szkole opowiadały o tym, że było słychać jęki, jakieś zgrzytania łańcuchów, ale najbardziej charakterystyczne było, że o północy leciała w niebo złota strzała. Co do tej złotej strzały, to yy, słyszałam o niej nie tylko od dzieciaków w podstawówce, ale od bardzo poważnej dorosłej osoby, która mieszkała na ulicy Grzybowo i albo bezpośrednio tę strzałę widziała, albo przynajmniej rozmawiała z kimś, kto tę strzałę płonącą, lecącą w niebo widział. I tak te duchy straszyły, aż się okazało, że to nie żadne duchy były, tylko puszczyki, które się podobno zalęgły w tej wieży. A że rzeczywiście wtedy to była jeszcze wieża znacznie cichsza niż teraz, nie było tych wszystkich dzwonów, które dzisiaj z niej się rozlegają i nie była tak rzęsiście oświetlona, to rzeczywiście te puszczyki mogły się zalęgnąć, bo one lubią mieszkać w miastach.
Ciekawe, czy znacie historię tego czołgu. Otóż w tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym roku, dwudziestego pierwszego stycznia, Niemcy, uciekając z Gniezna, zgubili czołg, bo załamał się pod nim lód. Nikt jeszcze jak na razie tego czołgu nie znalazł. Mam nadzieję, że uda nam się to kiedyś. Ale to wcale tak nie było, nie? Bo to w ogóle nie był czołg, tylko na przykład niektórzy mówią, że tutaj został zatopiony tron Chrobrego. Chociaż tak naprawdę nie wiemy, jak wyglądał, nie wiemy w ogóle, no, czy on rzeczywiście jest tu zatopiony, ale jak możemy wiedzieć, czy tu jest cokolwiek zatopione, jak tu podobno jest tak głęboko, jeśli chodzi o muł, że nikt jeszcze w tym nie nurkował. Słyszałem też, że zatopiono tutaj skarby, ale niestety jak szukałem jakie, to nikt nie powiedział. Może tu jest ten złoty pociąg, a nie, to w Wałbrzychu. Jezioro Weneja nawet bez skarbów jest fantastyczne.
Jestem Krzysiek Romanowski, jestem trębaczem. Powiem historię, która przytrafiła mi się naprawdę podczas pracy, podczas właściwie wykonywania pieśni na pogrzebie na cmentarzu, który znajduje się tam za mną. Świętokrzyskie Jezioro i cmentarz Świętego Krzyża. Historia przytrafiła się nam podczas pogrzebu i urosła w zasadzie do takiej legendy miejskiej, tego środowiska pogrzebowego. To wydarzyło się latem. Pamiętam, bo to są takie zmienne przy pogrzebach, które, które się zapamiętuje, że było bardzo dużo osób, myślę, że około dwustu. Jak to na, na pogrzebie, ja wtedy miałem co prawda czternaście lat, ale, ale zacząłem grać pogrzeby tam rok wcześniej, jako że jesteśmy w małym mieście, nie, nie ma zbyt wielu tutaj dorosłych e, trębaczy, to, to wtedy mi się udało co jakiś czas e, grywać. Cały przebieg pogrzebu wyglądał bardzo standardowo, ludzie wyszli z kościoła, e, czasowo to się wszystko spinało, tak jak klasyczny pogrzeb, msza się skończyła. E, Do momentu, w którym już e, ciało zostało złożone do wnęki, już trumna została opuszczona, została odśpiewana ostatnia pieśń i zaczynam grać. Pamiętam, że gram Barkę, wtedy bardzo popularną pieśń, dwanaście lat temu. Na co drugim pogrzebie pamiętam, że wykonuję Barkę. I w pewnym momencie po prostu zauważam, jako że patrzę na, na te osoby zgromadzone, wydobywam już dźwięki z, z, z instrumentu w jakimś tam skupieniu. Zauważam, że młoda dziewczyna, która ma, nie wiem, dwadzieścia dwadzieścia pięć lat, wyrywa się tam z pierwszych rzędów, z tej najbliższej rodziny i po prostu zrywa się i biegnie w stronę tego miejsca pochówku, w stronę tej wnęki i podczas tego zrywu wydobywa z siebie bardzo przerażający ryk, który jest tak głośny, że tłumi w pewnym sensie dźwięk mojej trąbki. Trąbka, mogę tylko tak podpowiedzieć, że jest na tyle głośnym instrumentem, że jeżeli ja bym na nim grał, a ktoś by obok mówił, czy nawet starał się krzyczeć, to raczej ja bym go za, zagłuszył, a nie on mnie. Więc z tą częstotliwością, która do mnie docierała, z tym przerażającym rykiem, krzykiem, takim, który kojarzy mi się z jakimiś filmami typu horror, e, po prostu czułem, że trudno mi się skupić, że nie wiem, czy, czy mam tą pieśń dograć do końca, czy mam przestać grać. Całej tej otoczce towarzyszy taki, takie dziwne zakończenie, że kończę już grać swoją pieśń i razem z ostatnimi dźwiękami tej barki ta dziewczyna po prostu słabnie i, i opada w kierunku ziemi przez tą najbliższą rodzinę, przez osoby dookoła jest podtrzymywana, żeby nie, nie upadła twarzą w ziemię i, i razem z ostatnim dźwiękiem po prostu nagle pojawia się cisza, przerywana delikatnym jakimś szlochem.
Znajdujemy się przed galerią Miejskiego Ośrodka Kultury, w budynku, który na początku dwudziestego wieku został wybudowany dla loży masońskiej u Sześcianu Zwieńczonego. Podczas tworzenia wystawy Masoneria Wielka Niewiadoma przypomniała mi się legenda miejska, którą usłyszałam już jakiś czas temu, że w Miejskim Ośrodku Kultury gdzieś w piwnicach jest ukryty masoński skarb. Być może ta masońska legenda o skarbach, kosztownościach ukrytych gdzieś tu w zakamarkach obecnego Miejskiego Ośrodka Kultury wynika z obecności skarbca, który zbudowano w tysiąc dziewięćset trzydziestym ósmym roku, kiedy budynek przejęła kasa Bank Polski i miało po prostu tutaj, Bank Polski miał po prostu tutaj swoją kasę, przechowywał pieniądze. Wolnomularstwo posługuje się złożoną, wielopoziomową rytualistyką i symboliką z nią związaną, która jest trudna do zrozumienia dla tak zwanych profanów, czyli nas, zwykłych ludzi nie należących do wolnomularstwa. W trakcie rytuałów wykorzystywane są symboliczne przedmioty, między innymi taki fartuszek masoński, który odwołuje się do jednej z legend założycielskich wolnomularstwa, jakim jest pochodzenie i wywodzenie wolnomularstwa z, od średniowiecznych budowniczych katedr. Ostatecznie legendę masońską uśmiercił zakończony w zeszłym roku remont Miejskiego Ośrodka Kultury. Nie znaleziono skarbu masońskiego, nie znaleziono legendarnych kosztowności. W zamian nasi gnieźnieńscy masoni zostawili nam dwie pamiątki po sobie, znalezione na wysokości obecnej sali widowiskowej. Jest to menu uczty masońskiej, tak zwanej Agapy z tysiąc dziewięćset trzynastego roku i katechizm Kościoła Ewangelickiego z pierwszej połowy dziewiętnastego.
A może jest tak, że stare opowieści już się zużyły i nie wzbudzają takich emocji. Może potrzebujemy nowej legendy, szytej pod nasze czasy. Co byście powiedzieli, gdyby brzmiała ona mniej więcej tak? Są w Gnieźnie trzy jeziora. Łazienki, Świętokrzyskie, Weneja. Wszystkie one brudne są sakramencko. Wiele lat wstecz już wody te zanieczyszczone. Więc jeśli znajdzie się śmiałek, co te jeziora oczyści, a później ze wszystkich trzech wodę zaczerpnie, wypije i przeżyje, to wtedy Gniezno znów swą stołeczność odzyska. Jak za Bolesława, jak za Bolesława, jak za Bolesława. Jak za...